Pod materiałem o OnePlusie 7 Pro po 3 miesiącach użytkowania pytaliście mnie, co ja tam będę cyganić? Nie wiem, czy nie pytaliście, bo tak naprawdę nagrywam materiał po materiale, ale zdaję sobie sprawę, że mogą się takie pytania pojawić, bo niejednokrotnie o to mnie pytacie. Jak ustawić tak ładny, estetyczny pulpit główny jak u mnie, skąd biorę tapety, jak to ogarnąć, z jakich ikon korzystam i mam nadzieję, że tym materiałem odpowiem na wszystkie tego typu pytania, jakie do mnie kierujecie. Zapraszam do materiału. Nakładka, z jakiej korzystam, to Nova Launcher wersji Prime. Korzystam z niej od lat, w sumie od początku jak zaczynałem z YouTube'em. Jej możliwość konfiguracji jest tak szeroka, tak bogata, że brakłoby mi czasu na jej omówienie. To właśnie za jej sprawą ikony są mniejsze i nie mam zbędnych etykiet przy aplikacjach, przez co tak zwany mój user interface wygląda tak czysto i przyjemnie dla oka. Dodatkowo umożliwia ona ukrywanie niepotrzebnych apek w siatce aplikacji, co daje mi przejrzystość wzbogaconą o możliwość robienia folderów czy poszczególnych kart. Mam do niej zainstalowany mod Google Now, mieszczący się po lewej stronie od pulpitu głównego, na którym mam podstawowy widget. Jest to KWGT Widget wersji Pro do edycji widgetów na wszelakie sposoby, czy nawet ich własne tworzenie. Gotowy zestaw, z jakiego obecnie korzystam, to Pixxy, czyli styl pikselowy. Podoba mi się, zachowany jest minimalizm, a dodatkowo skonfigurowałem sobie klik na poszczególne elementy tego widgetu. Zegar, kalendarz i pogodynka z aplikacji Weather. Podoba mi się jej layout i prostota, nic więcej nie potrzebuję. Oczywiście motywów zegarów i widgetów dla KWGT jest tysiące. Kalendarz mam googlowy, istotniejszy jest jednak widget, o którego często pytacie. Jest to Month w wersji Pro dla wielu motywów. Korzystam z niego już parę lat i jest jednym z moich must-have widgetów na moim telefonie. Ponownie, prostota, minimalizm, estetyka. Z aplikacji, z jakich korzystam, jest multum i tego raczej nie ma sensu przedstawiać. Na pulpicie głównym mam te najważniejsze z dodatkowymi skrótami, co by tych ikonek nie było za dużo. Na przykład jak korzystam ze Spotify, tak gestem do góry wybieram sobie szybko Shazam. Wiadomości Google mam na głównym pulpicie, ale gestem mam Feedly do śledzenia wybranych przeze mnie portali internetowych. Istotniejsze pewnie dla Was jest to, z jakich ikon korzystam. Te na pulpicie głównym to Kecil for Android. Idealnie się komponują w moją wizję, choć bardzo lubię też Aivy Patryka Goworowskiego. Tak, polskiego dewelopera, którego serdecznie pozdrawiam za kawał dobrej, ładnej, estetycznej roboty. Te mam ustawione w siatce aplikacji, bo gdy ustawiony jest Kecil, to widać, że nie wszystko dobrze się komponuje. Przy okazji widzicie całą listę aplikacji z ikonami, z jakich często korzystam.
No dobra, ale Pirzu, skąd ty masz tak fajne tapety? Po pierwsze, często korzystam z Pinteresta, ale ostatnimi czasy wyselekcjonowałem najlepsze dla mnie apki z tapetami i umieściłem je w karcie tapety. Tutaj zawsze znajdę coś dla siebie do odświeżenia mojego pulpitu. Nie powiem wam, która jest dla mnie najlepsza, bo każda potrafi mieć tapety niedostępne dla innej apki. Jeżeli jednak interesują Was wyszczególnione moje tapety, to te niebawem pojawią się oficjalnie na mojej stronie www. Proces jej ukończenia to kwestia dodania sekcji kuponów i wszystkich linków. Niejednokrotnie robiłem mody, które były wizualnie świetne, ale nie do końca praktyczne, więc zawsze wracałem do podobnego wyglądu jak teraz. Zawsze staram się zachować prostotę, minimalizm, estetykę na najwyższym poziomie, ale też tak, by nie kolidowało to z praktycznością. Dlatego mój daildriver wygląda tak, a nie inaczej. No i tak to się właśnie prezentuje fajnie. Cieszę się, że w końcu mogłem Wam odpowiedzieć w takim materiale na pytania właśnie związane z tym, jakie ikony, skąd biorę tapety i tak dalej. Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, to śmiało kierujcie je w komentarzach. W opisie pod filmem też umieszczam Wam linki do tych aplikacji głównych do modowania swojego pulpitu głównego i do tych ikonek, z których najczęściej korzystam. Natomiast niekoniecznie od razu odpowiem Wam na te komentarze, bo znaczy no, w chwili obecnej jak ja to nagrywam, jestem w Polsce, ale później jadę na wakacje z narzeczoną. Kurde, dziwnie mi tak. Zawsze mówiłem z dziewczyną, a teraz mówię z narzeczoną. Trochę się pozmieniało. No ale co, no, życie się toczy, nie? Tak wygląda sytuacja. Natomiast w opisie też umieszczę, albo też w komentarzu może przypiętym poniżej pod filmem, umieszczę Wam link do Facebooka, gdzie opublikuję ten film i w komentarzach zrobimy taką zabawę, że jeżeli lubicie swoje też modować tak home screeny, to wrzucajcie śmiało screenshoty, jak to u Was wygląda. No, to na tyle. Dziękuję za oglądanie. Nic więcej do dodania nie mam. Jeżeli się nie podobało, to zostaw łapkę w dół. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji, ale nie zmuszam, tak jak zawsze. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do następnego razu. Cześć.